Dzisiaj spacerkiem od redakcji wizytujemy pobliski dom, gdzie mamy zainstalowaną pompę ciepła powietrze woda Stiebel Eltron. Zobaczymy, jak działa, porozmawiamy na temat eksploatacji. Jest dom.
Jest to dom jednorodzinny o powierzchni około 200 metrów, w technologii szkieletowej, tak, czyli z drewna. Ogrzewany w tej chwili już pompą ciepła.
Zaciekawiło nas to szczególnie, że rozmawiamy o modernizacji, termomodernizacji budynku za pomocą pompy ciepła powietrze woda.
Tak, jest to źródło ciepła, które w pewnym stopniu zaspokaja centralne ogrzewanie ciepłą wodę użytkową. To, w jakim stopniu to robi, wynika z samego doboru tych urządzeń.
Jak to zostało rozwiązane? Co zrobiliście Państwo z istniejącym systemem grzewczym, zasilaniem?
Dom był ogrzewany gazem, kotłem gazowym ze zbiornikiem jednofunkcyjnym. Częściowo została ta instalacja zlikwidowana, został włożony do kotłowni zbiornik buforowy, który nam gromadzi energię na potrzeby centralnego ogrzewania oraz zbiornik ciepłej wody użytkowej. Samo urządzenie pompy ciepła stoi na zewnątrz. Oprócz tego sam kocioł wiszący pozostał w kotłowni i od minus 5-7 stopni wspomaga pompę ciepła.
Rozumiem, czyli istniejący system został użyty jako źródło szczytowe.
Tak, dokładnie. Z takich detali, które musimy zwrócić uwagę, to jest na pewno fakt, że zostały także częściowo wymienione grzejniki na większe, z uwagi na to, że pompa ciepła jest niskotemperaturowym źródłem i ta moc przeniesiona przez grzejniki jest niższa.
Podeszliśmy do urządzenia, jak widać i teraz słychać, wcale nie jest takie głośne, tym bardziej, że całe urządzenie jest umiejscowione na zewnątrz.
Na zewnątrz, tak. Należy zwrócić uwagę, żeby nie stało bezpośrednio pod sypialniami, na przykład jeżeli ktoś jest rzeczywiście wrażliwy na dźwięki, ale samo urządzenie jest bardzo ciche.
Mógłby Pan powiedzieć coś więcej o tym urządzeniu? Co to jest?
Tak, jest to pompa powietrzna firmy Stiebel Eltron, model WPL 20 Basic. Bardzo proste urządzenie, nawet konstrukcyjnie. Montowana standardowo ze zbiornikami 200 i 300 litrów, co zobaczymy później. Sprężarka wewnątrz około 4,4 kW.
Urządzenie teraz pracuje, pobierając ciepło z powietrza, czyli tak zwaną energię aerotermalną. Jak wygląda ten system?
Tu jest produkowane całe ciepło, to jest główne urządzenie włącznie ze sprężarkami, z wymiennikami. Ciepło poprzez rury prowadzone jest do zbiornika buforowego na potrzeby centralnego ogrzewania, bez żadnych wymienników oraz przez wężownicę w drugim zbiorniku przekazywane jest ciepło na potrzeby ciepłej wody użytkowej.
Za chwilę zobaczymy drugą część instalacji, a czy mógłby Pan nam otworzyć, pokazać co nieco w środku?
Tak jak widać, tu jest główne serce pompy ciepła, czyli sprężarka oraz dwa główne przewody, powrót i zasilanie.
Dołączył do nas pan Dariusz Kukuła, również firma Krakter. Witam serdecznie.
Witam.
Jak długo Państwo zajmujecie się pompami ciepła?
Montujemy już od około 7 lat takie urządzenia.
Jakie to najczęściej systemy się pojawiają wśród zainteresowania klientów?
Najwięcej urządzeń montowaliśmy na bazie systemów gruntowych, gruntowych wymienników ciepła. Jeżeli chodzi o tendencję, jest ona bardziej skierowana w kierunku urządzeń powietrznych. Z racji niskich kosztów i mniejszych prac gruntowych te systemy będą znacznie bardziej popularne w przyszłości.
No i szczególnie po tej zimie bardzo ciepłej. Jakiej wielkości tutaj mamy zasobniki, zbiornik na ciepłą wodę użytkową, bufor?
Bufor jest pojemności 400 litrów, zbiornik na ciepłą wodę standardowo 300 litrów. Bufor jest podyktowany, pojemność tego bufora jest podyktowana instalacją wewnętrzną budynku. Mamy tutaj instalację grzejnikową. Po niewielkiej modernizacji, zwiększeniu pojemności tych grzejników, wielkości gabarytów i mocy. Więc potrzebowaliśmy troszeczkę duży, większy zład wodny celem wyregulowania tego układu, wysterowania go w zadowalający nas sposób. Nawiązując jeszcze do zbiornika buforowego, przy instalacjach pomp powietrznych musi on występować z racji rozmrażania parownika pompy ciepła. Musimy mieć zmagazynowaną odpowiednią ilość energii, aby móc odwrócić obieg i w przypadku niskich temperatur na zewnątrz móc rozmrozić urządzenie celem dalszej pracy.
A jak wygląda eksploatacja zasobnika z ciepłą wodą użytkową?
Mamy tutaj 300 litrów, natomiast jest to zbiornik ładowany warstwowo, co daje nam dodatkowe korzyści, mianowicie dzięki temu nie wykorzystujemy całego zbiornika naraz, temperatura na wyższych warstwach zbiornika zostaje zachowana, przez co przy niewielkim wykorzystaniu wody możemy mieć cały czas ciepłą wodę, możemy jej mieć więcej, a dodatkowo nie musimy dogrzewać całej objętości zbiornika.
Interesuje mnie również, jak wygląda instalacja elektryczna i czy Państwa instalacja posiada sublicznik, w którym moglibyśmy stwierdzić, ile energii zużywa takie urządzenie.
W tym konkretnym przypadku mamy dosyć rozbudowaną rozdzielnię elektryczną dla tej pompy ciepła. Mamy oddzielne zabezpieczenie różnicowo-prądowe, mamy sublicznik, który zbiera nam całą informację na temat zużytego prądu, zużytej energii całej kotłowni, więc razem z pompami obiegowymi możemy bardzo sprawnie obliczyć kompletne całościowe COP dla całego układu.
Zobaczyliśmy instalację. Z jakimi kosztami musi się liczyć inwestor, który by zdecydował się na powietrzną pompę ciepła?
Przy tego typu budynku jednorodzinnym o powierzchni użytkowej w granicach 150-250 metrów inwestor powinien się liczyć z kosztami na poziomie 30-60 tysięcy złotych.
A jak wyglądają koszty eksploatacyjne takiej inwestycji w porównaniu na przykład do gazu?
W porównaniu do gazu inwestor może zaoszczędzić około 40 do 50% na koszcie ogrzewania i centralnego, i ciepłej wody użytkowej.
Z czym się musi liczyć inwestor, który zdecydował się już na powietrzną pompę ciepła? Ile trwa taka inwestycja?
Czas wykonania to około od 5 do 10 dni. W tym jest wykonanie urządzenia, postawienie na zewnątrz oraz montaż dwóch zbiorników wewnątrz kotłowni i spięcie oraz uruchomienie całości.